Dobra, hejka, hejka, hejka. Ja jestem dzisiaj na Emeraldziku. Ym...
Cześć, cześć. Dobra, babo, jedźmy.
Dobra, ja prowadzę tym, ja prowadzimy. O, ktoś lonżuje tutaj sobie konia. Chyba mu coś nie działa, dobra. I muszę sobie, bo właśnie robimy, robiłam zadanko, więc muszę sobie skończyć. E, tak, było to... Em, było to po, po, dla początkujących, ale no nie, nie, nie czytałam, dlatego no włączyłam sobie dla początkujących.
Ale wiesz, babo, że powinniśmy mieć trudniejszy tor?
Dobra. Jedziemy gdzieś. Mm, gdzie tu jechać? Aha, do Srebrnej Polany. Śling, ślingami zapłaciłam. Dobra. Chyba jesteśmy. Jesteśmy.
Babo, proszę, wyczyść mnie.
Dobra, koniu, umyję cię. Jakby wyczyszczę bardziej. Dobra, najpierw z ciebie zejdę.
Ty nawet nie umiesz zejść, babo.
No umiem schodzić.
No wreszcie dzięki. Daj mi jeść, daj.
No już, poczekaj.
Jezu, jakie to dobre.
No i jeszcze chyba woda.
No a co, ja bym nie zapomniał. Jej!
Wow, ale fajnie.
A wiesz, że musisz mnie wyczyścić?
No czyszczę ciebie już, poczekaj. No już, pięknie.
Dzięki.
Chyba mogę już siąść, tak? Dzięki. Mhm. Dobra, bo, bo ja chciałam tutaj przyjść, bo widziałam, jak pani, no, jakaś dziewczyna lonżowała konia, więc ja sobie też polążuję, a tutaj jest o to miejsce, gdzie jest, jest zawsze dużo osób. Nie ma tym razem, dobra. Ale okej. Ja sobie będę tutaj lonżować. Ja nie umiem lonżować koni, jakby tutaj w tej grze w ogóle. To jest dla mnie takie trudne.
Mnie wszyscy nie umiem lonżować.
Chodź.
Kus!
Pryt, pryt. Idziemy. Jeszcze. O.
Ja nie chcę na porynie.
Jedziemy.
Pięknie, pięknie. Pre... Pięknie. Czas na kus.
No wreszcie to, co lubię.
Pięknie. I galop.
Ja chcę trwał, ja chcę trwał.
Pięknie. Nie.
Jednak spał.
Kurde, pret. O. Wow, pret.
On to się nazywa wolność.
Pret. Jezus Maria, pret.
Dlaczego ten głupi stęp?
No pięknie. Yy, więc tak, dziękuję za oglądanie, do zobaczenia na kolejnym filmie albo shorcie. Jeśli Wam się podobał ten film, dajcie suba i lajka po więcej. Pa!